No to wchodzimy. Zobaczcie, jakie są postępy prac. Nie było płytek, już są wszędzie położone płytki. Do pomieszczenia prowadzą takie stare, zabytkowe drzwi.
OdkrywcaHistorii, sklep z wykrywaczami metali oraz rodzinka detektorystów kropka p l zapraszają na film.
Siemaneczko kochani, w nowym odcinku na kanale OdkrywcaHistorii. Dzisiejszy dzień zaczynamy od wyjazdu do marketu budowlanego. W związku z tym, że trwają u nas prace remontowe na adaptację nowego sklepu, niestety musimy zrobić zakupy. Niestety albo stety, bo bez tego ani rusz.
Jak trzeba, to trzeba, prawda?
Jedziemy do Kwidzyna, do supermarketu. Pszczółka pali pod kopyta, Flintstone to Flintstone. A co pani tam nakupowała?
Mm, uważaj, bo ci zaraz ten samochód z dupy garaż zrobi.
<laughs> Zobaczcie, są mi zakupy.
Farby, pędzelki, nie wiem do czego to, nie wiem do czego tamto.
Płyt, płytki, płyteczki, wszystko się przyda do remontu.
Tak, wszystko zawsze jest przydatne. I nie wiem po co to.
A to, to jest zadaszenie do naszej wiatki.
I, a jak wiatr dmuchnie?
Nie, to jest specjalny poliwęglan, to tak sobie nie, to nie pęka sobie. A teraz trzeba jeszcze wszystko zapakować. Jo, tylko jak zwykle wykrywacze niewypakowane. Oj, budowy, budowy, budowy. Kocham to bardzo. Uwaga, wykrywacze, żeby nie popsuć.
To co one, co one tu robią?
No właśnie, co one tu robią? Kto był ostatni na poszukiwaniach?
Ja tam nie wiem.
I jeszcze nasz daszek. A zobaczycie, jak to będzie wszystko ekstra wyglądało.
No, mam nadzieję, że to będzie wszystko ekstra wyglądało.
Tu zmieści się, zmieści się, co? Czy nie? O Jezu.
O Jezu. Wiesz co? O właśnie, może tak. Tylko nie połam tej płyty z tamtej strony. My tak te pat i mat. Nie?
Tak jest. Wszystko działa.
To jeszcze trzeba rozpakować tu.
Farby, farby.
Niestety Krzysiek żadnemu jeziorkowi nie przepuści, żeby nie rzucić tam magnesem. Więc po drodze wracając do domku wykonamy parę rzutów oto takim pięknym jeziorku.
Jeszcze nic, a już z ostatnich połowów nóż, o jak się zrymowało, został w naszej, naszym wiaderku.
Rzucaj. Rzucaj, panie.
Czekaj, muszę rozwinąć.
A no tak, zawsze u nas się tak wszystko tu plącze w tym wiaderku. Pierwszy rzut i co?
Grosiaczek i bateria.
Widzisz, że kiedy jesteś dobry człowiek, sprzątasz jeziora.
Na tym to polega. Sprzątamy świat.
O! Ach, kółeczko od wózeczka.
Od wózka?
Tak, no, od wózka.
Może i od wózka.
To się umordowałem, wyrwane z dna jeziora.
Jakaś część od czegoś. Miał być już koniec rzucania, ale się opamiętać nie może, bo jak wyciągał, to już mu się tam o coś zaczepiło.
Gdzie koniec, gdzie koniec? Przemieszczamy się dalej.
No, no dalej, ale koniec miał być tutaj na tym jeziorku. Strach przy tej drodze. Zapieprzają te samochody. A gdzie ty idziesz?
Co?
Gdzie ty idziesz?
No na kolejne te.
A musimy jechać na inną miejscówkę.
Nie no, jak tu wychodzi, to po co?
Łe, to ja muszę iść po kurtkę, bo mi tu zimno. Mówi, że się mu coś zaczepiło.
I się zaczepił. Ach, myślałem, że to bagnet. Zobaczcie, a to... Co to jest?
Kosa?
Dziadkowa kosa albo jakiś taki sierpik dziwny.
Tatowy sierp.
Tatowy sierpik, zobaczcie, ale na kosę, chociaż nie, to pewnie część kosy.
Może połamane coś. A może to nie była kosa?
Zróbmy tak, to jest kosa, jak jest coś innego, to dajcie znać.
No właśnie. Dajcie znać.
Znać. Szybka akcja, magnes zakończona. Jedziemy dalej. Okazało się, że już jest dosyć późna godzina, a jeszcze muszę spakować paczki i je wysłać, bo kurier przyjeżdża. Niestety, tak to jest, ale my tu wrócimy.
Tak jest. Tak jest.
Pisz lokalizację.
Piszę.
A jak już jesteśmy przy sklepie, to ogłoszenie parafialne. Pamiętajcie, od pierwszego czerwca w Suszu zmieniamy lokalizację sklepu na adres czternaście dwieście czterdzieści Susz, ulica Piastowska osiemnaście. Dotychczas było ulica Piastowska dwadzieścia osiem. A wszelkie pytania proszę kierować pod numer telefonu, który Wam tutaj wskazuję, i pisać na adres mailowy odkrywca historii małpka gmail kropka com. Jedź powoli, bo tu duże nierówności. Wiesz, nie wierzysz, nie wieziesz ze sobą kartofli.
Ach, no nie wiem.
No. Rozpoczęliśmy poszukiwania plażowe. Jak tam? Udało się coś, coś już znaleźć?
Oprócz kapselków to raczej nie.
Oprócz kapselków to raczej nie. dwadzieścia kapsli, aż w końcu cierpliwość wynagrodziła mi to dwoma zeciszami.
A Ewelina dłubie i dłubie i dłubie.
Bo ja nie lubię chodzić z tym sitkiem.
No, musi się spieszyć, bo już tutaj zaczyna kropić.
Śpieszę się. Ale kto się śpieszy,
Pinpointer w ruch.
to się diabeł cieszy. Oj, chyba jeszcze głębiej.
Coś tam, coś tam masz głębiej.
Świeci się na złoto.
Świeci, może jest to złoto. A jest, jest, gratki.
Ha! No, dzięki.
I ja sobie ustrzeliłem jakąś monetkę. Za chwilę zobaczymy, co to jest. Poleżała tutaj trochę, poleżała, poleżała. pięć złotych z P R L-u. No i to się chwali. Ewelinka ma jakiś tam sygnał, ale muszę wam powiedzieć, że pomału zaczyna się wietrznie robić i przez parę dni ma u nas padać.
Mam i ja.
No i właśnie to jest najgorsze, że jak jest czas poszukiwań, zaczyna się weekend, to są opady deszczu.
Ale ja mam dwa dwadzieścia.
<laughs> dwa dwadzieścia, a ja mam piątkę, tylko że z P R L-u.
Łe tam. Ale powiem ci, że te piątki z P R L-u za y, ileś tam lat będą robiły robotę. Tak jak my teraz się cieszymy z różnych starych monet, tak ci, co będą chodzili za pięćdziesiąt, za sto lat z wykrywaczami, to dla nich to będzie frajda, nie?
A może za pięćdziesiąt lat nie będzie wykrywaczy. Będą magiczne różdżki.
A może też tak być, no?
A tymczasem nadpływają wędkarze. Ewelina tam kopie za drzewem, a ja wykopałem sobie tutaj na skarpce monetę i to aluminiową. Ile groszy? dwadzieścia groszy. Dzisiaj niesie i mają same monety z okresu P R L-u. O, tak jak mówiłem, dzisiaj już zaczynają się opady. Zobaczcie, jutro, pojutrze, czyli piątek, sobota, niedziela i poniedziałek deszczowe i to mega deszczowe. Także pewnie będą tylko prace remontowe.
No, no właśnie.
Chyba że mnie gdzieś na randkę zabierzesz do jakiej restauracji.
Na randkę mogę ci zabrać, niekoniecznie do restauracji.
Na randkę w ciemno, jo?
Tak. O, widzisz, no.
No to pakuj się, jedziemy.
My już dotarliśmy do domu. Czas biegnie nieubłagalnie. Niestety wszystko w tym okresie, gdzie jest adaptacja pomieszczenia na nowy sklep, odbywa się tak trochę w chaosie i nic nie możemy zaplanować. A tu telefon, bo przychodzi hydraulik, a tutaj mechanik, a tutaj elektryk, a tutaj inny majster. Także jest to wszystko związane z tym, że no jak wcześniej wspominałem, musimy przeprowadzić się tutaj w miejscu, gdzie mieszkamy do trzydziestego pierwszego maja, ponieważ e, tam, gdzie był poprzedni lokal, jest już złożone wypowiedzenie, no i musimy się po prostu z tym wszystkim, mówiąc potocznie, szybko bujać. A nie wszystko zawsze idzie, jakby się chciało. E, zajrzyjmy teraz do środka, pokażę Wam, jakie są już postępy prac, jak to wszystko wygląda. Pokażę Wam też kolejne pomieszczenie, które będzie remontowane. Obecnie wszystko to jeden plac budowy. Zobaczcie, w poprzednim filmie wspominałem Wam, że będzie zadaszenie, że będzie tutaj wiatka. No i ta wiatka już powstała. Jest zrobiona, jest przezroczysta, żeby wpadało dużo światła. Wejścia, tak jak mówiłem, będą dwa. Jedno od garażu, na razie tam jest bałagan, ale to wszystko będzie sprzątnięte, a drugie od strony ulicy, od strony głównej, ale to w kolejnych odcinkach też Wam będę wszystko tutaj pokazywał i też w jakiś sposób oddawał do tego komentarz. Także wiata postawiona, tutaj też będą paczki zostawiane dla kuriera, jak nas nie będzie. A i teraz idziemy do środka. No to wchodzimy. Zobaczcie, jakie są postępy prac. Nie było płytek, już są wszędzie położone płytki. Do pomieszczenia prowadzą takie stare, zabytkowe drzwi, o ile można tak powiedzieć, do pomieszczenia, do sklepu, który powstaje. Wykorzystałem ten mały regał, który stał w sklepie. Mam jeszcze dwa duże, ale niestety one nam się tutaj nie zmieszczą. Ściana po lewej, zobaczcie. Wymyśliliśmy sobie to w taki sposób, żeby tą ścianę opukać z tynku, bo ten tynk tutaj już akurat spadał i był pomysł albo położyć płyty, albo po prostu ją tak zostawić. Jak to wygląda, zobaczcie, sami ocencie. Ona zostanie jeszcze tylko poddana takiemu zabiegowi, że przyczyścimy, zakonserwujemy ją unigruntem. Ja się będę pomału przekręcał i będę Wam pokazywał kolejne segmenty naszych pomysłów. Tutaj jest płyta, która też została wykorzystana z tamtego sklepu. Fajnie zdobi tą część. Za tą płytą jest okno. Docelowo w przyszłości tam, w tym miejscu tam będą bezpośrednio z dworu drzwi, które będą prowadziły do sklepu, ale to podejrzewam, że w przyszłym roku. Regał odświeżyliśmy, regał techniczny, pomalowaliśmy na szaro.
Tu jest wyjście, za chwilę tam podejdziemy do tego ciemnego pomieszczenia, to też Wam pokażę, co tam będzie. Ten regał sklepowy widzieliście już też w poprzednim odcinku. On będzie pomału za chwilę wypełniany. Będzie tam ekspozycja. Na dół, tak jak te płytki tam idą, jeszcze dojdzie taki specjalny stopień, filar. A to dlatego, że jakby ktoś wchodził i nie zauważył, że jest wykrywacz na ziemi, mógłby go niechcący uszkodzić. Dlatego też już o tym pomyśleliśmy. Tutaj lada, tutaj będzie moja część techniczna. Na tej ścianie, o, z, z tyłu będzie e, jakiś nasz plakat reklamowy wisiał. Nie wiem, czy naszej rodzinki, czy logo. To jeszcze jesteśmy na etacie jakby tutaj rozmów. I zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Całe pomieszczenie ma ponad dwadzieścia pięć metrów, także jest i duże, i małe. Poprzedni sklep mieścił się na osiemdziesięciu metrach, także no, musimy wszystko tutaj kurczyć, ściaśniać i łapać takie pomysły, żeby ta przestrzeń była, bo no niestety tutaj jak to wszystko wyeksponujemy, to się zagęści. A jeszcze jedna ważna rzecz. Tu, gdzie jest ta ściana, będzie kącik kawowy, tu będą wstawione albo dwa fotele i małe, mały stolik kawowy, albo jakaś mała sofa. Ale to jeszcze wszystko jest jakby na etapie rozmyślań i rozważań, ale na pewno tak tutaj będzie. Tutaj część, która doprowadza do sklepu, tutaj będzie jedna duża przeróbka. Tutaj po lewej mojej stronie przy tych drzwiach widzicie e, zlew. To wszystko będzie przerobione, mamy nowy zlew, na dole leżą płytki. Natomiast czekamy, dzisiaj ma przyjść hydraulik i przerobić nam e, rury wodne, żebyśmy mogli podłączyć e, nowy, nowy, nowy zlewik, który będzie też miał odświeżoną nową półkę. Tu w tej chwili jest klimat taki piwniczny, natomiast myślę, że już w następnym odcinku, jak będę Wam to nagrywał i pokazywał, zobaczycie bardzo duże zmiany. Na filarki po prawej stronie i tutaj, o, gdzie ja jestem, tu po tej stronie, będą położone szare płyty, które też demontujemy z tamtego sklepu. Czyli wszystko robimy ekonomicznie. Po lewej stronie jest pomieszczenie, o tam, które też będzie zaadoptowane. Tamte pomieszczenie ma bodajże piętnaście metrów kwadratowych i tam będzie, i tam będzie część serwisowa, bo już tam stół serwisowy jest, jak również też część, tak zwany kącik na wodę, wodny, przepraszam, który będzie posiadał sita i inne rzeczy związane do poszukiwań z wodą. Tam to wszystko będzie wyeksponowane. Oczywiście też nie zabraknie łazienki, która już jest w tym pomieszczeniu, z tymi, za tymi drzwiami. Za nami będzie łazienka do dyspozycji waszej i oczywiście też mojej. Także wszystko na miejscu, cały dół około, około sześćdziesięciu metrów jest przemyślany i chcemy zrobić tak, żeby to był duży komfort też i dla Was, jak tutaj przychodzicie.
Krzysztof się nachwalił. Remonty remontami. Sprzątać nie ma komu. O, i jeszcze bym tu narozlewała.
No, no, jak nie ma komu.
A koniec końców to jest syzyfowa robota. W jednym kącie posprzątasz, a w drugim jest bałagan.
Ale to jeszcze tylko dwa tygodnie.
Boże, weź mnie nie strasz.
<laughs> No, szybko minie. Obyśmy się tylko wyrobili.
Wyrobimy się.
I tak oto dynamicznie ten czas nam przebiega. Jak widzicie, postępy prac idą do przodu. W kolejnym filmiku też pokażemy Wam następny etap prac, następny etap adaptacji pomieszczeń, następny etap sprzątań i pewnie już też przeprowadzki.
No roboty jest od cholery.
Przed, no, jak pokazywałem Wam też na prognozę pogody, ona nie będzie tutaj nam sprzyjała, żeby gdzieś tam biegać na poszukiwaniach, chyba że jakieś okienka pogodowe będziemy łapać. I nagrywając pewnie kolejny filmik, pewnie większość materiałów będzie właśnie z remontu i z częściowej przeprowadzki, ale to się wszystko okaże, bo jak sami wiecie, wszystko tutaj się odbywa dynamicznie i ciężko cokolwiek zaplanować. Tymczasem serdecznie Wam dziękujemy, że dotrwaliście do końca. Zostawcie taktyczny like, komentarz i obserwujcie nas na bieżąco, jak jesteście ciekawi, jak tutaj to wszystko wygląda i co uda nam się znaleźć w ziemi albo w wodzie magnesem.
Hmm.
Także do zobaczenia, trzymajcie się.
Do zobaczenia.
OdkrywcaHistorii to sklep, który prowadzi sprzedaż wykrywaczy metali, cewek, propointerów, jak również magnesów neodymowych. Prowadzimy sklep internetowy w w w kropka odkrywca historii kropka com, jak również sklep stacjonarny w miejscowości Susz.
Prowadzimy również sprzedaż ratalną, raty zero procent paju. Pozdrawia Was obsługa sklepu Krzysiu.
I Ewelinka.